Cześć wszystkim! Niedawno stałem się właścicielem takiego oto przenośnego klimatyzatora. Kupiłem go na O L X-ie za dwieście osiemdziesiąt złotych, podobno sprawny. W przyszłości będę chciał go przerobić na pompę ciepła tanim kosztem, ale w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie jego demontaż, ściągniemy obudowę, pokażę Wam, jak działa, także jeśli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania filmu. Także zacznijmy od przodu urządzenia. Tutaj mamy kratownicę, wydmuch zimnego powietrza. Od góry jest panel do sterowania. Z boku mamy tabliczkę, która nas informuje o klasie energetycznej urządzenia. Tutaj mamy moc podaną, moc elektryczną siedemset watów poboru prądu. Natomiast moc chłodzenia to jest dwa kilowatowy. Z tyłu klimatyzatora mamy wydmuch gorącego powietrza. W komplecie jest taka rura do odprowadzania ciepła. Mamy tutaj filtr, który filtruje nam powietrze przed zassaniem do parownika. Tutaj mamy korek do skroplin. Tutaj się gromadzi woda. O, jeszcze trochę wody wyszło. Było. Tutaj jest drugi zbiornik. No i mniej więcej tyle widać na pierwszy rzut oka. Zabieramy się za rozbiórkę. Zaczynam od odkręcenia tych tutaj śrubek, a później zobaczymy. Aha, tutaj jeszcze zapomniałem dodać, że z tyłu jest tabliczka zamieniowa. Mamy tutaj podaną właśnie moc, napięcie, czynnik R czterysta dziesięć A. Nawet mamy ilość podaną tego czynnika trzysta czterdzieści gramów. Ciśnienie na stronie wysokiego ciśnienia i na, ciś-, i na stronie niskiego ciśnienia. No i tak. Tylnia osłona już ściągnięta. Bardzo fajnie, że tutaj mamy schemat w środku. No, teraz się okazuje, słuchajcie, że to tutaj nie było filtra, tylko zobaczcie, jak się już skraplacz, tutaj radiator skraplacza otumanił, normalnie się nabiło pełno kurzu. Może to wpływać znacząco na sprawność urządzenia.
Ostrożnie wypinam, wypinam tasiemkę od sterownika. Po zdjęciu obudowy ukazuje nam się wnętrze. Wnętrze, no wydaje się tutaj być to wszystko skomplikowane, nic bardziej mylnego. Jest tutaj normalny układ pompy ciepła, podobny jak mamy w lodówce, układ chłodniczy. Tutaj na samym spodzie naszego klimatyzatora jest umieszczony kompresor, sprężarka. Sprężarka rotacyjna. Jest tutaj napisane, z jakim czynnikiem współpracuje. R czterysta dziesięć A. Kompresor tutaj jest sercem tego układu. On pompuje nam on czynnik, spręża. U góry jest wyjście. Sprężony czynnik jest tłoczony tą miedzianą rurką tutaj i trafia do skraplacza. Następnie skroplony czynnik tutaj od spodu trafia na taką zwężkę i jest przylutowana ładnie kapilara. Ta kapilara ma około siedemdziesiąt centymetrów długości. Idzie sobie tutaj w tej izolacji do góry, do górnej strony klimatyzatora. No i tutaj bez, bez żadnego zaworu rozprężnego jest tylko sama kapilara. Kapilara łączy się z rurką parownika. Zobaczcie, że parownik ma nieco grubszą rurkę, o wiele grubszą rurkę niż skraplacz. Czynnik nam paruje w parowniku i wychodzi od samej góry i trafia z powrotem przez rurkę ssącą i separator tutaj oddzielacz fazy ciekłej, żeby nam nie zassała sprężarka. Od strony chłodniczej tak się prezentuje układ. No i wiadomo, mamy tutaj też silnik. Ten silnik napędza jakby jeden wirnik, wydmuchuje nam zimne powietrze, które jest zasysane stąd, przechodzi przez parownik, zostaje ochłodzone. Drugi wentylator, jego teraz nie widzicie, jest od spodu. On zasysa nam stąd, z tego otoczenia tutaj zasysa nam powietrze przez skraplacz, ponieważ tu jest obudowa, to jest zamknięte, tylko tutaj mamy otwory wentylacyjne, więc tutaj nam to powietrze wchodzi i zostaje wydmuchiwane tędy. Tutaj mamy czujnik temperatury, kondensator rozruchowy do silnika sprężarki. Jest tutaj też wyłącznik krańcowy i tu jest taki pływak. I kiedy poziom tych skroplin osiągnie już niebezpieczny poziom, wtedy klimatyzator nam się nie włączy. I tutaj znajduje się jeszcze cała, cały sterownik, kontroler.
Ma on za zadanie oczywiście komunikować się z panelem przednim, dostosowy-, dostosowywać obroty, mierzyć, kontrolować temperaturę. Zaraz sobie podłączymy ten układ w ten oto sposób do prądu i na kamerze termowizyjnej pokażę Wam, jak działa taki układ od środka. Dodam, że jeszcze wyczyściłem skraplacz z, z tego kurzu. Podłączymy tasiemkę. Uruchamiamy klimatyzator. Oczywiście dodam, że nie powinienem go w ten, tej konfiguracji uruchamiać, ponieważ będzie nam się nagrzewał skraplacz, no ale trudno, będzie utrata po prostu na chłodzeniu przez jakiś czas, ale jak go później skręcę, to wszystko wróci do normy. Podłączam urządzenie do prądu. Pobór w trybie uśpienia to niecałe pół wata. Dobra, naciskam przycisk. Mamy ustawione jako na chłodzenie. Prędkości wentylatorów, timer i regulacja temperatury. Kompresor jeszcze nie jest włączony. Teraz nam się załączył kompresor. I już się nam zaczyna proces. Zobaczcie, tutaj już jest minus dwadzieścia stopni. Nie ma żartów. Sprężarka nam pracuje. Już się zaczyna nagrzewać nawet. Skraplacz nam się robi już pomału gorący. trzydzieści trzy stopnie. Zobaczcie, pobór prądu rośnie, ponieważ ciśnienie tutaj wzrasta. O, tam jest ten wentylator, o którym mówiłem właśnie, od spodu. Dobra, muszę wyłączyć urządzenie, ponieważ już pobór mamy sześćset watów. No dzieje się tak z-, dlatego, ponieważ tutaj nam się robi coraz bardziej gorący skraplacz i zaczyna rosnąć ciśnienie.
Nie mamy odbioru tej temperatury. Co z niego planuję zrobić? Na razie to sobie go skręcę z powrotem. Po oczyszczeniu powinien już całkiem nieźle chłodzić. Zostawię go sobie na lato. Co prawda mam mój klimatyzator, który w poprzednim odcinku robiłem. On też jest rewelacyjny. Nawet powiedziałby, nawet powiedziałbym, że jest jeszcze lepszy niż ten. Ponieważ ten mi może podgrzać wodę do kąpieli, a ten już nie może podgrzać. I jeszcze jest problem, gdzie tą rurę z gorącym powietrzem wywalić. Poza tym nawet jeśli wyrzucimy to gorące powietrze na zewnątrz, to wyrzucamy schłodzone powietrze, co jest według mnie trochę bez sensu. No ale no jest to uzasadnione, bo ma być to przenośny, przenośny klimatyzator, więc coś tam na pewno daje, jeśli chodzi o temperaturę. A później mam go zamiar przerobić na pompę ciepła do grzania wody. Wyczyściłem jeszcze przy okazji filtry. No, no i teraz klimatyzator jest już sprawny, znaczy powinien być sprawny. Załączamy. Na wylocie <clears throat> mamy, no na wylocie mamy około jedenastu stopni Celsjusza, a na wylocie gorącego powietrza, no na wylocie mamy czterdzieści. Można, słuchajcie, ogrzewać nawet pomieszczenie. No. Także co, moi drodzy, to by było tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, oglądajcie kolejne odcinki, ponieważ za niedługo szykuje się kilka ciekawych projektów. Ja się z Wami żegnam. Na razie, do zobaczenia, cześć!